Za la bandadura Gnij do Tęsknie za Tokio świecącym jak Neon, za ty lawi białym jak welon za nowym jorkiem deszczowym jak w sumie wróciłem dopiero za brudną Antana na Rivą Choć chcieli oszukać nas na paliwo Tęsknię za pizzą, Weronii i Pizą I na pewno wiesz czemu Tęsknię za Rigo Za nocnym Santiago i Limą Za jazdą na stopa pustynią W tamtej Toyocie tęskniłem za Klimą Ten silnik był głośny jak dziewczyny z Rio Za jazdą skuterem przez Wietnam Tą pierdoloną, zatłoczoną drogą W każdym z tych miejsc zabawa była świetna Ale jeszcze bardziej tęskniłem. Man. Tęsknię za stertą rozrzuconych koszul, za rapowaniem do utraty głosu. Spaniem do piątej, graniem od piątej i za beztroskim oglądaniem pornosów. Tęsknię za zamkiem freestylem, na błoniu, za jointem, na klatce, uciekaniem z domu. Może mniej za tym, jak portfel był pusty. Musiałem się napocić tak jak Bruce Lee, za placem kościuszki, sprzedawaniem gazet. Za pierwszą garżą odebraną w spawie, za derbami w mławie, łyżką cukru w kawie, za w pubie za węglowodanami i plackami z hita Wtedy nikt z nas jeszcze nie żył jak robot Tęsknię do tego gówniarskiego życia Ale chyba jednak wolę to na zdrowo Tęskniłem za tobą nie jak zły. ихтэй ганцараа биш харин дагуул олон хүмүүстэй байж байж мартдаг юм. Траппинг хийгдл байх орны бичлэг хийж байхад манай бүсгүй Kajem Dorm, Za smarki z markiem, no bo młoda foka Musiała mi się kiedyś znudzić w końcu Tęsknię za poprzednim logo riboka Nowe wygląda jak dla crossfitowców Tęsknię też za Ligą Plus, bo bez smoka Ten program już nie wygląda tak samo Za szóstą odsłoną, pro Evo Soccer Jezu, ale tam strzelałem Adriano Za głową pomalowaną na biało Do tego w sumie zawsze mogę wrócić Za podzielonym na cztery ekranem I graniem w te survival'e Call of duty tęsknię za formaci z diawolo Sentymenty mnie nigdy nie opuszczą Rozlewałem wtedy sosy jak Poloki Słuchałem beatów z